Dziki Chili zaprasza moich fanów na wołowinę z grzybami oraz pędami bambusa, razem oczywiście z przepisychińskie.pl. Proszę Państwa, cudowny kawałek rostbeefu wołowego, jest cudowny, kupiłem go, wrzuciłem go później z zamrażalnika, tam sobie odleżał kilka tygodni, wyjmuję, jest piękny, będę go kroił w cienkie paski. Wspaniałe białko, które wcześniej wbiłem i teraz cały beef leci do tego białka. I będziemy to teraz mieszać. Czyli tak, oczywiście soja jasna. Boom. Sos sojowy, można powiedzieć mushroomowy, grzybowy. On jest trochę bardziej ciemny i gęstszy. Ocet ryżowy 3%. Wchodzi pięknie. Oraz dla błysku i glansu, dla cudownego wyglądu olej sezamowy. Ciach, ale wszedł perfekcyjnie. I jak zwykle skrobia kukurydziana. Dwie łyżeczki, żeby to się ładnie skleiło. Alright. Dokładnie mieszamy. No i później do lodówki. Może być nawet na cały dzień. Czosnek i imbir są już gotowi. Jedna cebula w piórka, dosyć szybko, dosyć pięknie. Tutaj, proszę Państwa, dwie małe marchewki, trzeba je pokroić w taki styl chiński, prawda? Mogą być paski, mogą być słupki. Proszę Państwa, trzy papryczki pepperoni prosto z działki, nie są za ostre, duże kawałki będą wchodzić, bo już mam kawałek takiej żółtej pokrojonej, także ładnie dołączą. I co? I pieczarki. Myślę, że takie kawałki będzie ok. Sławne grzybki mun, które oczywiście trzeba namoczyć we wrzątku, one później puchnieją, bo są twarde. Proszę Państwa, z tego zostaje jakby taki wywar, woda po grzybkach i teraz do tej wody wrzucam. Teraz do tej wody wrzucamy kostkę taką jakby rosołową, bulionową Bun Bo Hoa prosto z Wietnamu. Zapraszam. Tak wygląda ta kostka. Dużo smaku, cudowny aromat. Wrzucamy. Nie bójmy się kostek, szczególnie w Wietnamie. Bumba. Do sosu dodajemy tak zwany soy sauce, czyli mushroom soy sauce, taki grzybowy sos sojowy. Dobra. Trochę oleju sezamowego, jak zwykle. I jasny sos sojowy. Trochę się ich nazbierało, bo one zawsze po namoczeniu zmieniają wygląd, czyli grzybki mun. Kroję dosyć niedbale. One później będą tworzyć cudowny sos. Jest to przecież wołowina z grzybami oraz jasnym pędami bambusa, tymi cieńszymi. Wolałem może mieć te większe, natomiast nie udało się tym razem. Zapraszam.
Tutaj mam szczypiorek, czyli on będzie kwestią dekoracyjną na sam koniec. Czas na imprezę, czas na zabawę. Boskie żarcie, wok zaczyna dymić, fajnie się spalił i o to właśnie chodzi. Olej, bum. I czosnek, imbir, pierwszy ogień. Wołowina zamarynowana, proszę Państwa, wjeżdżamy, bum. Chwilę bawimy się z wołowiną, nie przysmażamy, pracujemy bardzo lekko, bardzo szybko ściągamy. Wołowina jest już ściągnięta, trochę oleju, dobra. I marchewka z cebulą. Korygujemy, widzę, że potrzeba trochę więcej oleju, dolewam. Bum. Pieczarki pokrojone, bum. Marynata była trochę inna, była może trochę szybsza, sam już nie wiem, ale jeśli chodzi o warzywa i o uderzenie mięsa w woku, ten bezpośredni kontakt był naprawdę boski. Papryka wchodzi, czyli fajne te chili, kawałek żółtej dla koloru przede wszystkim. Proszę zobaczyć na te kolory. Wielu kucharzy amatorów mówi dość, ja niekoniecznie. Wrzucam grzybki mun. Mięso wraca z powrotem. Sos, proszę Państwa, wjeżdżamy. Ale... Czyż to nie wygląda cudownie? Proszę Państwa, bambus. Chciałem to może takie szersze pędy, ale były takie, także wrzucam takie, jakie mam. Jak się nie ma tego, co się lubi, to się lubi, co się nie lubi. Dobra, zamieszamy. I kończąc szczypior. Big time, anytime. Trzeba uważać, mało miejsca, jestem coraz większy. Dla moich fanów specjalnie super danie, zróbcie to w chacie, napiszcie, czy było ok, czy było boskie, czy było lepsze. Big time. Dosłownie końcówka, będziemy serwować. Ale cudowne.
Anytime.